Książka Nie ma, książka, którą zachłystuje się naprawdę bardzo, bardzo wielu czytelników. Jest książką mierzącą się ze śmiercią, z nieobecnością, z niepamięcią, z utratą bliskiej osoby. To nie są łatwe tematy, ale to są tematy dotyczące każdego. Nad tekstem, którym mm, pracowaliśmy w czasach pandemii, bardzo trudnych czasach dla środowiska teatralnego, ten moment takiego zamknięcia namysłu, jakiejś takiej pogłębionej wrażliwości udzielał się aktorom i praca z aktorami Teatru Żydowskiego szła po prostu fenomenalnie. To znaczy mieliśmy taki rodzaj skupienia i taki rodzaj porozumienia, który bardzo szybko otworzył nam ten bardzo trudny tekst. Mam wrażenie, że pandemia w ogóle zmieniła nasze głowy, że zmieniła naszą wrażliwość i to jest bardzo dobry kontekst dla odbioru naszego przedstawienia. Wybraliśmy formę <clears throat> takich e, krótkich sekwencji scen. Jestem też bardzo ciekawa, jak ta forma zapracuje u widza. Czy widz będzie gotowy na jakiś taki swój współudział, bo to jest bardzo ważne. Tak jakbyśmy dawali pół filmu, a drugie pół jest tym, co się zadzieje w środku tego, kto ogląda.